Opuszczone domy, fabryki czy szpitale. To są miejsca, które są idealnym tłem dla filmów grozy. Dziś natomiast zobaczycie 10 miejsc, w których na pewno nie chcielibyście zostać sami. Domy UFO w Shanxi. Miejsce rodem z archiwum X. Wybudowane w Tajwanie w 1978 roku domy z założenia miały być zamieszkane przez oficerów wojsk amerykańskich. Jak donoszą oficjalne źródła, inwestycja okazała się nie być tak opłacalna, jak zakładał inwestor. Stąd zakończył cały projekt. Jednak nie tylko wygląd i zrujnowanie sprawiają, że było to jedno ze straszniejszych miejsc na mapie. Według wielu opowieści seria wypadków i tajemniczych zgonów sprawiła, że miasto zostało okrzyknięte przeklętym. Miasto widmo zostało ostatecznie rozebrane w 2008 roku. Opuszczona farma. Farma nad jeziorem Seneca, która nie ma właściciela. Cały teren pokryty jest trującym bluszczem, który spowija zarówno opuszczone i zrujnowane stodoły oraz cmentarzysko samochodów. Na farmie znajduje się kilka wraków, które są właściwie skorupami niegdyś jeżdżących aut. Niestety, chętnego na kupno owej farmy nie ma, a jedyne osoby, które odwiedzają to miejsce, to szukający wrażeń turyści oraz miłośnicy fotografii. Podwodne miasto Shisheng. Pierwsze skojarzenie z hasłem zatopione miasto to dla wielu Atlantyda. Okazuje się, że dla płetwonurków istnieje druga Atlantyda. Starożytne miasto Shisheng, czyli Lwie Miasto. Liczące 1800 lat zostało całkowicie zatopione w roku 1959. W 2001 roku rząd zezwolił na badania przez grupę archeologów, która sfotografowała zachowane w bardzo dobrym stanie miasto. Gdyby przytrafiła mi się okazja, abym mógł zanurkować, nie wiem, czy chciałbym stanąć oko w oko z tym. Jezus z Abis. Jedna z trzech rzeźb, które stały się atrakcją dla wielu płetwonurków. Pierwsza powstała w 1954 roku i została zatopiona na dnie Morza Śródziemnego. Wysoka na 2,5 metra rzeźba stojąca na głębokości 17 metrów. Lata później stworzono kopie, które zatopiono u wybrzeży Grenady na Karaibach oraz Florydy. Ci, którzy mogli zobaczyć rzeźby na własne oczy, opisują je jako coś surrealnego, głównie za sprawą jasnej, podwodnej otchłani.
W teatrze byłem wielokrotnie, jednak w takim miejscu nie byłem nigdy. Teatr Orfeum. Jego wybudowanie zajęło 2 lata. Jego sala mogła pomieścić 1500 osób. Został zamknięty w roku 1958 i otwierano go ponownie tylko na specjalne okazje. Na uwagę zasługuje fakt, że teatr został otwarty 14 kwietnia 1912 roku, czyli dokładnie tego samego dnia, którego swą podróż zakończył Titanic. Teatr do dziś stoi opuszczony i kompletnie zrujnowany. Ostatnio jednak pojawiły się spekulacje, aby teatr wznowić i uruchomić kolejne spektakle. Opuszczony Park Gullivera. Prawdziwa kraina Liliputów. Kolorowe domki, masa nieproporcjonalnych przedmiotów oraz olbrzymia figura Gullivera. Byłoby to miejsce wyjątkowe samo w sobie. Miejsce zabaw dla dzieci, jak i dorosłych. Brzmi pięknie, prawda? Niestety park jest zamknięty i nie bawi się w nim nikt poza okazjonalną grupą łowców przygód. Co ciekawe, jest również znany z licznych samobójstw, które popełniono oczywiście po zamknięciu parku. Numer 4 na naszej liście to opuszczona wieża chłodnicza elektrowni w Belgii. Elektrownia została wybudowana w 1921 roku i z miejsca stała się największą elektrownią w Belgii. Liczne badania wykazały jednak, że elektrownia odpowiada za 10% totalnej emisji dwutlenku węgla, zaś liczne protesty przyczyniły się do jej zamknięcia w roku 2007. A teraz przechodzimy do Wielkiej Trójki. Numer 3 to opuszczona kopalnia węgla we Francji. Założona w celu przetwarzania i wydobywania węgla kamiennego. Lata temu została doszczętnie zniszczona przez ogień. Jeden z fotografów, który odwiedził ruiny, określił je mianem najbrudniejszego miejsca, w jakim kiedykolwiek był. Ci, którzy zdecydowali się wejść do środka, musieli wyrzucić swoje ubrania. Wszystko przez charakterystyczny zapach, którego nie dopierały żadne środki czystości. Po kopalni został tylko szkielet, który jest hipnotycznie pięknym, a jednocześnie przerażającym miejscem, które można odwiedzić do dziś.
Numer 2 to kopalnia diamentów w Mirnym. Wrota piekielnych czeluści? Tak to wygląda. W rzeczywistości jest to jednak opuszczona kopalnia diamentów położona na Syberii. 525 metrów głębokości i ponad kilometrowa średnica sprawia, że jest to jedna z większych dziur wydrążonych w ziemi przez człowieka. Wytwarzane przez nią ciśnienie zasysało latające w pobliżu śmigłowce, pozbawiając życia wielu pilotów. Patrząc na nią z góry, mamy wrażenie, że spoglądamy w głąb piekielnych czeluści, które ukazują nam bezgraniczną nicość. A oto numer 1 na naszej liście. Szpital psychiatryczny Willard. Był to jeden z największych szpitali dla umysłowo chorych w Stanach Zjednoczonych. W latach funkcjonowania przebywało w nim łącznie około 50 tysięcy pacjentów, z czego ponad połowa z nich zmarła w jego murach. Nic więc dziwnego, że szpitalna kostnica jest uznawana za jedno z najbardziej przerażających miejsc na świecie. Po zamknięciu w roku 1995 na strychu znaleziono mnóstwo przedmiotów należących do pacjentów, takich jak walizki, fotografie, książki czy biżuteria. A wy? Które miejsce przeraziło was najbardziej? Którego miejsca nigdy nie chcielibyście odwiedzić, a w które chętnie byście się wybrali? Piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subskrybować kanał Mystery TV. Do zobaczenia.